E, witam. E, tak właściwie to ja tutaj mam parę słów do e, pana Andrzeja Dudy i do Ukraińców. Przede wszystkim, panie Duda, widziałem masę filmów, w jaki sposób postępują z, z jeńcami wojennymi e, Ukraińcy. Zachowują się dokładnie tak, jak to jest w ich tradycji. Tchórzliwie. Czyli jak już kogoś dopadną, jest bezbronny, to wtedy go lać i ubić, tak? Więc proszę Was, e, po obejrzeniu tych filmów e, po prostu prędzej stanę po stronie rosyjskiej niż po ukraińskiej. Nigdy w życiu nie stanę w obronie tego chorego kraju, tych chorych ludzi. Trzeba się zająć tylko ich biednymi dziećmi i ich biednymi kobietami. Dać im jeść, dać im dom, nad, dach nad głową, a wszystko, co stanie do walki tam, na Ukrainie, niech się pieprzą, niech, spa, niech spierniczają z naszego kraju, niech do nas nie przyjeżdżają. To, co ja widziałem na tych filmach, to mnie się to w głowie nie mieści. Mnie się to w głowie nie mieści. To nie jest w naszych tradycjach, by tak postępować z ludźmi. Równie dobrze moglibyśmy, kurwa, stanąć po stronie nazistów. Równie dobrze po stronie nazistów moglibyśmy stanąć. Czym się, kurwa, różni taki w dupę kopany Ukrainiec, który na klatce schodowej zarzyna jak psa cywila pochodzenia rosyjskiego? Czym się różni taki człowiek od nazisty z czasów drugiej wojny światowej? Ja wam powiem, czym się różni. Naziści nie postępowali w tak tchórzliwy sposób. To się zdarzało nie tak często, jak wśród Ukraińców. Dla mnie to jest szok. Duda, jeżeli ty myślisz, że ja będę grał w twojej kurwa chorej grze, toś się chyba z psem na łeb zamienił. Nigdy nie stanę po tej stronie, zapomnij. Nie dlatego, że się boję ruskich, tylko kurwa bardziej się boję ciebie, człowieku, bo jesteś, nie jesteś normalnym człowiekiem. Jak można, jak można trzymać z tak chorym kurwa narodem? Jak można trzymać z tak chorym narodem? Czy ty widziałeś, człowieku, co oni odpierniczają? Co oni robią z, z, z cywilami?
Jestem w szoku, żeby cywile, nawet interwiowani w Polsce, kobiety, które uciekły z Mariupola, nie tylko z Mariupola, i z innych części Ukrainy, żeby się, żeby się skarżyły na, na, e, na własne wojsko, że, było, że, że ich ostrzeliwało, bo one chciały wydostać się z ostrzeliwanego miasta, to ich Azowcy ostrzeliwali? To to są bohaterowie? Jeżeli, jeżeli taka ma jest Ukraina, to nie chwała jej. Jeżeli taka jest, Mor, która morduje cywili, która morduje cywili niewinnych. Widziałem też film, co zrobili z Rosjanką. Nagrywali to. Myśleli, że to się nie wydostanie nigdzie. Nagrywali dla własnej zabawy. Tylko los chciał, że jakiś haker, najprawdopodobniej rosyjski haker, zhakował ten telefon, ściągnął ten film i tym filmem można sukinsynów teraz oskarżać. To jest straszne. Wierzyć mi się po prostu nie chce, że polski rząd, że polski kurwa rząd stoi po stronie takich skurwysynów. Jeżeli ty, Duda, czy Morawiecki, cepie jeden, który żeś już sprzedał swoje posiadłości, by z Polski wypierdalać, bo chodzi wam głównie o to, żeby z Polski, z Ukrainy zrobić klin wbity pomiędzy Zachód, zachodnią Europę, a Rosję i Chiny, żeby towary mogły przepływać przez kontrolowaną strefę, przez Amerykanów i hazarskich, rozumiesz, hazarskie nasienie. Jeżeli ty myślisz, że ja stanę po tej stronie, to się z głupim na głowę zamieniłeś. Wiesz, co ci powiem? Z wieloma chłopakami rozmawiałem i wiesz, co mi ci powiem? Wiesz, co ci powiem? Wszyscy mówią to samo, co ja. Wszyscy mówią to samo, co ja. A, a jeszcze ja to jestem delikatny w słowach, bo to, co słyszałem od nich, to kurwa ci się w głowie człowieku nie mieści. Chwała Polsce, nie Ukrainie. Chwała Pols- Polsce. Chwała Rzeczypospolitej, która kieruje się honorem, a nie dźganiem na klatce schodowej niewinnego człowieka. Nawet jeżeli był kurwa winny, to tak się nie postępuje, to jest jeniec. Ukraińcy, byliście, jesteście i będziecie tchórzami. Z paroma wyjątkami, bo na pewno wśród was są fajni ludzie. Zresztą sam takich poznałem, ale większość z was, wy żeście głosowali na tych skurwysynów. Zieleński, przecież to nawet nie Ukrainiec jest kuźwa. Czy was już na głowy pozamieniali? W kogo wy wierzycie? W Zełenskiego, kuźwa?
Wy, ci Ukraińcy, którzy jesteście w porządku, powinniście ten gówniany rząd obalić, a nie brać w tym udział. Bo będziecie mieli to samo, co my w Polsce, że zachodnie firmy będą w, Pol- w Polsce będą u was funkcjonowały tak jak u nas, nie płacąc kurwa ani grosza podatku. A wy, jak będziecie otwierać, będziecie otwierać swoje sklepy, swoje przedsiębiorstwa, będziecie płacić podatki jak za zboże. Będziecie niewolnikami we własnym kraju. Tak jak i my, Polacy. Jesteśmy niewolnikami we własnym kraju. Zapierdalać trzeba za, za, za damski grosz. Widziałem, co Azow robił z ludźmi. Nie to, że oni są tacy bohaterowie. Są gówno nie bohaterowie. Bo niewinnego człowieka na klatce schodowej, czy jeńców wojennych, którzy ze związanymi rękami strzelać im w krocze, dźgać nożami, bez, bezwładnych, właściwie niewinnych, znaczy może nawet winnych, ale oni dostali rozkaz, mają iść na wojnę, idą i trzeba ich szanować, rozumiesz? Jeżeli walczy i trzyma język za zębami, to powinieneś go, Azowcu zasrany, uszanować, że ma odwagę się przeciwstawić. Bo to jest mężczyzna. To jest mężczyzna, który potrafi powiedzieć nie. I ty, zamiast takiego człowieka uszanować, to ty go zabijasz? To ty jesteś tchórzem. Nie szanujesz praw męskich. Szok. To, co wasze kobiety ukraińskie opowiadają w Polsce o waszych działaniach, to się kuźwa w pale nie mieści. Wychowujcie, Ukrainki, swoje dzieci w Polsce, w spokoju. Wychowujcie swoje dzieci na dobrych ludzi, nie na morderców. Latami to trwało, żeście mordowali Rosjan, a teraz się dziwicie, że wam Putin w jaja skopa dał? pięćdziesiąt osób zamordowanych w Odessie. Cywili, kurwa! To nie byli wojskowi, to nie była wojna. W Odessie. pięćdziesiąt osób. Policja nic nie robiła. Ukraińska policja stała i się tylko na to patrzyła. Widziałem zdjęcie. Kobieta zgwałcona, spalona. W ciąży. Jestem w szoku. Polski rządzie, jeśli ty myślisz, że któryś z takich ludzi jak ja stanie po stronie tego kurwa chorego, rozumiesz, wojska ukraińskiego, to jesteście kurwa w, w, w głębokim błędzie. Nikt z takich jak ludzi, którzy myślą tak jak ja, a, a ja myślę, dobrze myślę. Nie staniemy po tej stronie. Zapomnijcie. Prędzej po stronie Rosjan. Prędzej po stronie Rosjan.
Bo to już nawet nie chodzi o te filmy, które zrobili y, sami Ukraińcy. Tylko nawet to, co opowiadają Ukrainki tu w, Szwe- w Szwecji, w Niemczech, czy tu w Polsce, gdziekolwiek. Opowiadają, co tam widziały. Co wy wyprawiacie z cywilami. Używacie cywili jako osłony. Noż toście kuźwa bohatery. Ja pierdzielę, toście jest, to kurna, jesteście bohaterowie jak nie wiem co. Dziećmi się zasłaniać. I kobietami, i starcami. Zajebisty naród jesteś. O kuźwa, to jest mega, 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 mega. Nie widziałem, nie spotkałem się z czymś takim, naprawdę. Nie widziałem czegoś takiego, żeby ktoś się zachowywał w tak tchórzliwy sposób. Szok. Pamiętajcie, nie stanę po waszej stronie. I mam nadzieję, że Rosja skopie wam dupę. Ja po waszej stronie nie stanę. A wszyscy was zostawią, przekonacie się, Ameryka i wszyscy, bo wy jesteście tylko potrzebni im, Amerykanom, do tego, by wprowadzić chaos między nami, Słowianami. Byśmy się wzięli za łby i by Chiny nie mogły transportować swoich towarów na zachód drogą lądową. O to chodziło. Wykorzystali waszą zwierzęcość, waszą, waszą po prostu nienawiść do drugiego człowieka przeciwko wam samym. Cierpią wasze kobiety, cierpią wasze dzieci, a potem będziecie cierpieć i wy. Bo Putin będzie głupi, jeżeli wam to odpuści. Głupi będzie, jeżeli wam to odpuści. Za to, co wy robicie z więźniami, z, z jeńcami wojennymi. Za to, co wy robicie z cywilami. Jestem w szoku. Ludzie w pracy oglądali to też to samo. Pokazywałem to wielu kolegom. Po prostu się nie, nie mogą, nie, nie mogą, nie mogą w to uwierzyć, że człowiek może coś takiego w ogóle robić, że komuś może przyjść coś takiego do głowy. Duda, Morawiecki. Wy z Polski spierniczycie, wcześniej czy później, bo wcześniej czy później polski naród się do was dobierze. Zobaczycie.
Wcześniej czy później do was się dobierzemy. My, Polacy, my, naród, nie odpuścimy wam, jeżeli popchniecie nas do wojny. Bo jeżeli chcecie wojować, proszę bardzo, karabin w łapę i zapierdalać na front. Cwaniaki z miodem w uszach. Do zobaczenia nigdy.